Witam serdecznie na konferencji po meczu rozgrywanym w ramach siódmej kolejki Fortuna pierwszej Liga pomiędzy Odrą Opole a Arką Gdynia. O zabranie głosu poproszę trenera gości, pana Wojciecha Łobodzińskiego.
Dzień dobry. Nie wiem, co mam powiedzieć po takim meczu, bo do przerwy wydaje się, że, że jest wszystko ok w sensie gry, w sensie no, po początkowych problemach naszych uspokoiliśmy grę, kreowaliśmy może nie jakieś wielkie zagrożenia, ale utrzymywaliśmy się przy piłce i wydawało się, że kwestią jest czasu to, że, że zaczniemy sobie stwarzać więcej sytuacji. No i w sumie jeden, jedyny błąd kardynalny zaważył na, na wyniku tego meczu, taka prawda jest. Niestety dostosowaliśmy się graniem. Oczywiście to nie jest żaden, żaden zarzut do, do Odry, bo, bo, bo ma swój styl, gra bezpośrednio, dużo stałych fragmentów, wszystko w pole karne i, i to, to daje im efekt, a my chcieliśmy grać ładnie i, i przegraliśmy ten mecz. Oczywiście nie będziemy odchodzić od tego, bo, bo, bo tak się gra w piłkę. No ale musimy wystrzegać się takich kardynalnych błędów, no i poza tym te dwie czerwone kartki nie pozwoliły nam już na to, żeby, żeby gonić ten wynik meczu. Gratuluję gospodarzom zwycięstwa. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania do pana trenera?
Dzięki.
Jeśli nie, dziękuję bardzo. Powodzenia trenerze.
Powodzenia. Cześć.
E, witam na drugiej części konferencji prasowej. O zabranie głosu poproszę trenera gospodarzy, pana Adama Noconia.
Dzień dobry. Nie ulega wątpliwości, że wygraliśmy w, w bardzo trudny mecz. I jakbym tam miał to ocenić, bo zacząłem może od oceny końcowej. Pierwsze minuty tak do dwudziestej piątej do trzydziestej minuty naprawdę bardzo dobra gra. Potem mieliśmy trochę problemów z atakiem szybkim Arki. Szybko, bardzo szybko Arka wznawiała grę po stałych fragmentach gry i tutaj trochę było, było z tym kłopotów. Druga połowa dobra, strzelona, strzelona bramka, konsekwentna gra, ciekawe kontry, fajna zmiana kierunków gry. Z tym, że troszeczkę za nisko cofnęliśmy się po czerwonej kartce i nie było tutaj, nie było tutaj widać naszej przewagi liczebnej. No i naprawdę było pod naszą bramką gorąco. Tym niemniej muszę, muszę przyznać, że nasze kontry były bardzo groźne i mogły się też zakończyć, zakończyć bramką w sumie. Drużyna naprawdę zapracowała dzisiaj na to zwycięstwo z przeciwnikiem trudnym, który do końca był bardzo, bardzo groźny. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania do pana trenera?
Będę mieć dwa. Wiktor Gumiński, Nowa Trybuna Opolska. Pierwsze a propos roli Dawida Czaplińskiego. Dzisiaj Dzień Sula na szpicy, Dawid cofnięty. Czy mając teraz Sulę i Sarmiento, który moim zdaniem dobrą zmianę też dzisiaj dał, to już jest taki trend, że Czapla teraz będzie grać niżej?
Hmm. Jeszcze raz, bo nie, nie słyszałem kontekstu pytania.
Czy, czy, czy Dawid Czapliński teraz będzie tak już ustawiany trochę niżej, mając tutaj do wyboru Sarmiento, który dzisiaj moim zdaniem dobra zmiana, i też Sula, który wiadomo, kolejna bramka na wagę trzech punktów dzisiaj.
No wie pan co, no dobrze, że są możliwości, uważam. Dobrze, że są możliwości i drużyna nawet po tych korektach, bo nie było Makiego dzisiaj, Czapi grał na dziesięć, Nizula grał na dziewiątce. To, to jest na pewno dla trenera, dla trenera komfort.
Mhm.
I tu trzeba to przyznać, że Sarmiento też dzisiaj dał dobrą zmianę i, i Mikinisz dzisiaj dał dobrą zmianę i potrzebny był bardzo, bardzo Wojtek Kamiński, bo bałem się, że Purzycki dostanie czerwoną kartkę, bo trzeba przyznać, że w tym środku Arka była bardzo groźna. Zobaczymy, jaki będzie plan. To, co powiedziałem wcześniej, fajnie, fajnie, że ci zawodnicy, mm, ci nowi, jak Sermienko, jak Zula, wkomponują, wkomponowali się mm, dobrze w ten zespół, bo to dzisiaj było widać.
Mhm. Mhm. Jeszcze drugie pytanie, siedem żółtych kartek w drużynie. Jakkolwiek to teraz pana martwi, czy liczą się tylko te trzy punkty, a będziecie się nad tym zastanawiać?
Mm, nie wie pan co, no, cel uświęca środki. Dzisiaj było siedem żółtych kartek, ale są trzy punkty, aczkolwiek nie wiem, mam takie wrażenie, że chyba troszeczkę były za wcześnie, za wcześnie dawane moim zawodnikom. Mecz był, trzeba też, też przyznać, trudny do prowadzenia dzisiaj, bo było dużo takich, takich wejść twardych, ostrych z jednej i z drugiej strony. No zakończyło się to, że Żarka też, też swoje cierpiała, nie? Bo dwie czerwone kartki, tak więc no, no zobaczymy, jak to będzie, jak to będzie w kontekście, w kontekście następnych spotkań. Na pewno każda żółta kartka powoduje to, że tam jakiś, jakiś deficyt tych meczy potem, potem może, może, może nastąpi. Czwarta już powoduje pauzę, nie? Ostatnio Antczak pauzował i myślę, że no, w tym meczu by było bardzo, bardzo widoczny brak jego. Tak więc no, zobaczymy. Na razie cieszymy się z trzech punktów i, i potem będziemy liczyć kartki.
Co ten Antczak tak łapie te kartki? W sensie, bo akurat nie wszystkie mecze miałem okazję, bo gdzieś tam urlop czy coś oglądać, bo to już piąta w szóstym me- w siódmym meczu.
Mhm. No trzeba przyznać, walczy chłopak, walczy chłopak.
Chyba dziewięć.
Czy dzisiaj była zasłużona? Nie wiem. No, taką mam mieszaną, mieszane uczucie, ale trzeba to na wideo zobaczyć, bo to nie jest łatwe też, też tyle, tyle fauli wychwycić.
Mhm.
No łapie, bo, bo walczy, no. Chłopak jest bardzo zaangażowany.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.